E, witam Państwa, znajdujemy się na Borowym Stawie. E, dzisiaj tutaj wydarzenie, które gości już od jakiegoś czasu. Dzisiaj po raz kolejny dziesiątka, dziesiątka Wyszyńska. Proszę mi powiedzieć, która to już edycja?
To już siódma edycja Wyszyńskiej Dziesiątki, z tym, że w tym roku mimo nazwy Wyszyńska Dziesiątka imienia Adasia Jabłońskiego bieg jest na dystansie dwunastu kilometrów. Dosyć trudna przełajowa trasa, dwanaście kilometrów, ponieważ zależało nam na tym, żeby trochę odstraszyć w tym roku biegaczy. Wiadomo, jaką mamy sytuację na świecie, prawda? A po drugie, z dniem dwudziestego dziewiątego maja ukazało się rozporządzenie, które mówiło, że impreza może liczyć do stu pięćdziesięciu uczestników. A my staraliśmy się, żeby nie przekroczyć sto dziesięć, sto piętnaście, bo z racji tego, że jesteśmy na terenie Borowego Stawu, gdzie też są wędkarze, a więc zależało nam na tym, żeby nie było więcej jak te sto pięćdziesiąt łącznie. W związku z tym wiedzieliśmy, że ten dłuższy dystans troszeczkę tych nieco słabszych zniechęci, aczkolwiek no, jest też sześć kilometrów marszu Nord Walking, e, także no, po raz siódmy rywalizujemy. W tym roku jesteśmy, że tak powiem, nastawieni na upamiętnienie rocznicy stulecia O S P Wyszyny. E, widać to na koszulkach, widać to na statuetkach, widać to na medalu. No, planowaliśmy, bo też jesteśmy, Sławek prezes Baszty Wyszyna, ale też działamy jako druhowie w straży, także wspólnie z zarządem planowaliśmy dużą imprezę strażacką, upamiętnienie tej stuletniej działalności, natomiast no, no niestety nie mogliśmy i chociaż w taki sposób też próbujemy to upamiętnić.
Proszę mi powiedzieć, jakie niespodzianki przygotowaliście dla biegaczy?
No na pewno trasa wygląda podobnie jak, jak w ostatnich latach. Biegniemy troszkę pod górkę, która dzięki nadleśnictwu mogliśmy tą górkę trochę użyć. Pomaga nam to zdecydowanie. Jesteśmy też na Borowym Stawie, który właścicielem jest Borowiak Radosław. Bardzo nam to też pomaga, dlatego że to jest jakby nie było teren prywatny, który nam, który nam naprawdę sprzyja. Ciężko by było zrobić to na drogach publicznych, dlatego że no ciężko z jakimkolwiek zgodami jest trudno.
Jakie, jakie nagrody przygotowaliście dla...
Tu na, na pierwsze trzy miejsca na, są nagrodami pieniężnymi. Mamy też e, nagrody ufundowane przez sponsora firmy Kupiec. E, I kilka, ro, kilka jeszcze rozlosujemy na koniec biegu.
Jakbyście zachęcali mimo, mimo, można powiedzieć, tej atmosfery, która panuje na całym świecie, żeby biegać, żeby uczestniczyć w takich właśnie e, biegach.
To my już niejednokrotnie o tym rozmawialiśmy, że, że staramy się zachęcać do aktywnego spędzania czasu wolnego. Zresztą no to nawet wyniki pokazują, prawda, że, że osoby zdrowe, czyli tacy, tak dobrze funkcjonujące, zdecydowanie łagodniej przechodzą, prawda, koronawirusa.
No także no oczywiście zachęcamy, no, na świeżym powietrzu uprawiajmy sport, można już <laughs> chodzić do lasu, prawda, po, można biegać po parku. Także no, między innymi ta impreza też ma temu służyć, tak, no nie poddajemy się mimo tego e, oczywiście co jest. Oczywiście e, no, nieco to inaczej wygląda, start będzie też nieco inaczej wyglądał na wejściu e, na borowy staw, dezynfekcja, o, rękawiczki, przed chwilą musieliśmy do, do rozmowy ściągnąć maseczki, także oczywiście wszelkie zasady bezpieczeństwa są też spełnione. No, ruszajmy się, biegajmy, spacerujmy.